Siema widzowie, witam was w drugim odcinku z Lucky Bloków, a i odcinek z From the Fog na pewno się pojawi. Jakiś widz prosił mnie, żebym podał nazwę moda, no to y, mu poda, no to ci podam w tym. Podam wam po prostu moda w opisie, dobra. To może zaczynajmy. Jak w ostatnim odcinku znaleźliśmy jakiegoś takiego cave'a, ja bym sobie może wiadro skraftował i byśmy tam poszli. Bo bez wiadra to nie warto moim zdaniem. Bo jeszcze nam coś tam zabija i oczywiście mamy mało drewna i musimy wyjść. A niewidka mi minęła niestety. E, w tamtej jaskini pewnie będzie więcej lucky bloków. Przynajmniej mi się tak wydaje. To wypłyńmy sobie na górę. Tak, na górę sobie wypłyńmy i musimy jeszcze pójść po trochę drewna. Dobra, to byśmy poszli tam po drewno, bo tam jest w sumie najbliżej. No i dobra, a w wiosce golema zabiłem. Dobra, nieważne czy zabiłem, czy nie, ważne, że mam żelazo. Bo chyba nie zabiłem golema, ale dobra, nieważne. Okej, i tam pewnie będą jakieś lucky bloki, może tym razem wypadną jakieś dobre rzeczy, chociaż diament i tak jest dobry. Yy, jeszcze to. No, no diamenty są yy, na pewno dobre. Ale też o żelazo nie musimy się martwić, bo tam jeszcze parę bloków było. Z tego co ja pamiętam. Chcemy książkę, odrzut jeden, tak, dobra, pamiętam, bo miałem. To sobie tutaj w ogóle przestawmy, jakoś lepiej to będzie wyglądać. Jeszcze ta moneta, ten coin. To sobie go... Dobra, to nie, nie wiem po co mi on, wywalę go po prostu. Albo ja mam w sumie pomysł, żeby co z nim mogę zrobić. Bo tam jest studnia. I dobra, to zaraz się dowiecie, co z tym zrobię. To sobie pójdźmy do tej studni. Dobra, jest, tak mówią przynajmniej, że jak wrzucę monetę do studni, to coś się tam stanie. No to nie wiem, dobra, no to spróbujmy. Trochę płytko ona jest, no to dobra, chcę milion diamentów. Tak, to nie zadziała, dobra. Chodźmy już po prostu do tego, e, tutaj po prostu sobie zejdźmy. Tylko żebym też się nie rozwalił o tego dripstone'a takiego ostatnio. Tutaj mamy crafting, to tutaj... To sobie go w sumie zbiorę, ale miałem, miałem skraftować wiadro.
No, teraz mam. Teraz mus-, muszę sobie to wziąć. W ogóle powywalam sobie syf, bo nie potrzebuję takich itemów w ogóle. Nie wiem, po co mi to jest. Dobra, wywaliłem jakieś niepotrzebne itemy i pójdźmy dalej trochę od tych misiów, bo one strasznie to, od tych polarnych misiów, bo strasznie głośne są. Dobra, tutaj jeszcze było trochę żelaza z tego, co ja pamiętam. To jeszcze trochę bym sobie tego zebrał. Dobra. Jeszcze trochę tego tutaj jest. Dwa bloki. A do, dokładniej to już jeden, dobra. No i teraz... Nie, żwir się tu zawalił, ale dobra. To y, na razie nie mam zamiaru stąd wychodzić. Czy ja mam jeszcze jedną noktowizję? Czy ja w ogóle nokto... Nie, ja nawet noktowizji nie miałem. No co ja gadam w ogóle? No. Dobra, tutaj coś mamy. Dobra, jakoś tak przez chwilę nic nie mówiłem, nie wiem czemu. Dobra, zabijmy sobie tego szkieleta. Jeszcze tego zombie. Okej, jeszcze jednego. Jeszcze jeden tutaj został. Dobra, ale to jest ciemnica w ogóle. Tutaj totalnie nic nie widać. Wątpię, że my tu cokolwiek znajdziemy. Co to jest w ogóle? Dobra, w ogóle pierwsze muszę ich zabić, bo oni mnie tu strasznie będą wnerwiać. No nie, jeszcze, jeszcze mały zombie. Ja nie mogę. Dobra, teraz ich może zabiję. O ile mi się miecz nie skończy. Bo jest duże prawdopodobieństwo, że to się stanie. Pierwsze sobie te duże zabiję, później tego małego. Cztery. Dobra, to tego, tego. Dobra, miecz ma ostatnie użycie i... No i pękł, no ale jeszcze mam siekierę. Teraz tego zabiję jeszcze. Dobra, zabity. Może tu coś znajdziemy, a może nic. W ogóle jeszcze nie wiem sprawdzić, co to jest. Mi z tego wypada cała ruda. To jest Deep Slate Uranium Ore. To jest chyba uran czy coś takiego. O, tam mamy lucky bloki. Tylko za to nie mam totalnie żadnych pochodni.
Dobra, pójdźmy sobie tam, bo to mi się... Ja chyba, ja chyba stąd zaraz wyjdę, bo to jest totalnie koszmarna jest ta kopalnia. Tutaj prawie nic nie ma, jest tak ciemno, nie? No może, że nic nie ma, to nie, ale jest tak ciemno, że tutaj długo nie przeżyję. Dobra, to wykopmy sobie te lucky bloki. I dobra, mamy trochę tego. Tutaj jeszcze mamy jakieś. Trochę mało tego jest. Okej, jakieś tutaj mamy te. Gdy tutaj był węgiel, to byśmy może więcej zrobili. Na pewno byśmy więcej zrobili. Ale węgla niestety nie ma. Dobra, to gdzie ta woda spływa? Tam. To ja tam chyba się wrócę. Czy tutaj coś jeszcze? Może coś tutaj dojrzę, ale ja w to... Nie, raczej tutaj już nic nie dojrzę. O, tu by tego było dużo. Pewnie. Ale nawet pochodni nie mamy. To może jakiś węgiel będzie. No po prostu może znajdźmy inną kopalnię. Będzie może lepsza. No bo jeszcze to. Zaraz chyba będę musiał jeść jabłko złote. Tutaj tędy się lepiej wydostańmy, bo wolę nie wiedzieć, co by się stało, gdybym tego nie zrobił. Ale dobra, no to wyjdźmy sobie trochę wyżej. W zasadzie to wyjdźmy na powierzchnię, jak wyżej. No i dobra, albo byśmy po poszli do Netheru, chociaż tam pewnie niczego nie będzie, ale nie wiem. Dobra, to wyjdźmy na górę i otwórzmy może tego Lucky Blocka. Może mi coś wypadnie ciekawego. Dobra. Tutaj go otwórzmy. Dobra, za trzy, dwa. Jeszcze zabiję zombiaka, bo mnie będzie wnerwiał. Dobra, za trzy, dwa, jeden. Co to było? Co jest? Ale to, to mnie zabiło. Dobrze, że, dobrze, że napisał, żebym zobaczył do góry. Dobra, to musimy poszukać jakiejś innej kopalni, ale w ogóle to się prześpię. Tutaj. Dobra, pra- prawie by mnie zabił. A przynajmniej mi łóżko wydobył. To chociaż tyle. Dobrze, że miałem tą tarczę. Tarcza się jednak przydaje. Okej. No to otwórzmy sobie Frost Lucky Block. Może będzie coś lepszego. I coś spadnie albo jakieś T N T, niech zgadnę.
Czy ja mam laga? Nie, po prostu mi nic nie wyleciało, aha. Dobra, pójdźmy sobie, nie wiem, dalej. Poszukajmy jakiejś lepszej kopalni, bo tamta to była trochę tragiczna. Albo otwórzmy jeszcze sobie dwa ostatnie lucky bloki, które mi zostały. Co to jest za miecz? Blood Hate? Jeszcze jeden. A nie, to, to mi tylko pogorszyło. Chyba znajdźmy może jakiegoś tego. Tam mamy szkieleta, to może go spróbujemy sobie zabić tym. To, to go pali pod wodą? Jak? Dobra, nie wiem. Dobra, dobry jest ten miecz. Mam tutaj jakiegoś potwora. Jeszcze mam tutaj posłucha. Dobra, dobry jest ten miecz, który mi trafiło. Dobra, poszukajmy sobie czegoś jeszcze ciekawego. Tutaj mamy jakąś kopalnię niby. Może tutaj coś będzie, ale ja w to nie wiem, czy tutaj coś będzie, czy nie. Ja bym w ogóle sobie zrobił zbroję, bo w ogóle już tutaj mam... Nie wiem, już tutaj długo gram i mogę sobie... W ogóle crafting, nie wiem po co ja robiłem. Dobra, to dwa sobie postawmy, nie wiem czemu. I teraz nie mam jak przepalić, no to chyba... A dobra, to nawet nic nie było, a ja chciałem tu schodzić, dobra. To poszukajmy sobie jeszcze jakiejś kopalni dobrej, żeby cokolwiek mieć. Albo coś znajdźmy, nie wiem, jakąś strukturę, jakąś wioskę. A za mną nic nie idzie, bo czego ja się mogłem spodziewać. Dobra. Yy, pójdźmy jeszcze sobie coś poszukajmy może. No, tak jak mówiłem, nie wiem czemu powtarzam cały czas to samo. Ale dobra, mamy jakiś ocean. I nie wiem, może coś będzie na tym oceanie. W ogóle to miał być odcinek z Lucky Bloków, a ja nie wiem, chodzę po pustyni, czy, czy robię takie rzeczy, bo totalnie nic tutaj nie ma. No, ten seed jakiś dobry to mi się nie trafił. O, mamy wioskę. Tam może jakaś kopalnia obok będzie. No, całkiem ona duża jest. Dobra. To pójdźmy sobie do tej wioski.
I tam widzę, że tam mamy siano. Ale nie wiem, czy je muszę na, na razie zbierać, bo mam dużo chleba, albo nie, już będę musiał zebrać. A właśnie, przecież seta miałem zrobić i nie zrobiłem. Ja nie mogę, dobra. To sobie zróbmy seta. Kaj klata. No, spodnie. Buty, nie wagonik, buty. I hełm se zrobię. Dobra, mamy całego seta. To se nie wiem. To wywalę. I sobie założę tego lepszego seta i nie wiem, jeszcze skraftuję motykę, bo tam, bo w tej wiosce pewnie będzie dużo siana. Dobra, pójdźmy sobie do tej wioski. I tam może coś znajdzie, no może kowal będzie, chociaż nie wiem, po co mi on jest. Tam jest też portal, to może byśmy poszli do Netheru, mo- nie wiem, moglibyśmy pójść. Dobra, nakopmy sobie tego trochę. Tutaj mamy jeszcze golema, ale nie wiem, po co go mam zabijać, jak mam dużo żelaza. Bo jakaś wioska. Bo już myślałem, że to jest zombie villager, a to jest ten głupiec, co on za bardzo chyba nic tam nie umiał, z tego co ja wiem. A tam portal był, z tego co mi się wydaje. O ile dobrze dojrzałem, tam był portal. Tak, tutaj, tam, tutaj jest portal. Nie, czy to portal? Dobra, nie wiem, co to jest. To jest jakby... No tak, to jest portal, tylko że taki trochę jakby spłaszczony, bo tutaj jest jakiś obsydian. Ten zrobił diamentowy ten kill off i byśmy może poszli do Netheru, albo dobra, w sumie to nie wiem, czy tam są lucky bloki, to ja wolę chyba nie testować i tam tam coś, jakiś domek jest, czy mi się tylko wydaje. Dobra, to chyba jest jakiś... Dobra, nie wiem, co to jest. Nie, to była, to jest skała po prostu. Ja myślałem, że to dom, ale dobra, przynajmniej to jakaś kopalnia jest. Dobra, jeszcze chociaż znajdźmy jednego lucky blocka. To się wkopmy może pod ziemię, ale zaś tych pochodni nie mam, bo węgla nie było. O, tak, tam mamy te drzewka, to będziemy mogli zrobić te pochodnie. Bo to z węgla drzewnego, no. Z węgla drzewnego. Albo jeszcze zrobię takie coś, chociaż nie wiem, czy to mi się opłaci.
Ja nie wiem, spróbuję przeskoczyć to na łódkach, a w sumie dobra, nie, po co. Albo w sumie czemu by nie spróbować, przy okazji se chleba zrobię. Jeszcze chleb. Dobra. Będziemy mieli trochę chleba. I zróbmy sobie łódkę. Okej, mamy łódkę. Jeszcze sobie zróbmy jedną taką łódkę. Nie wiem, po co ja to robię, ale dobra, okej. Okay. Aha. Chyba to jeszcze raz muszę przejść tam. Mo- mogę po prostu przepłynąć, ale nie wiem, czemu robię takie coś. Dobra, już, nieważne. Po prostu zniszczmy sobie to drzewo i pójdźmy i znajdźmy jeszcze jakieś lucky bloki. O, tam mamy statek. Dobra, to tutaj sobie to zniszczymy. Teraz sobie to. Zróbmy crafting. Zaś dwa zrobiłem, ja nie mogę. No i się wkopmy w ziemię. Bo iść po ten statek w sumie mi się nie chce. Już wolę znaleźć jakieś itemy. Po co ja to robiłem, nie wiem. Dobra, wkopmy się tam. Tam, tu zaraz będziemy mieli kamień. To to. To będziemy mogli, nie wiem, co zrobić. Od razu tak wpadłem. Dobra. Dobra, nie wiem, mam jeść jabłko, czy nie? Ale dobra kopalnia mamy. Mamy bardzo dobrą kopalnię. Jeszcze szkoda, że tu nigdzie nie ma blisko kamienia. A tutaj jest creeper jakiś. No dobra, tutaj nic nie widzę. Dobra. Szybko sobie tutaj to stawiam. Robię piec. Tutaj go daję. I dobra. Tu daję se deski. I tutaj daję to, żeby mi się zrobił węgiel. O. Dobra, muszę się trochę uleczyć. I tutaj w podziemiach chcę... O, pootwieramy trochę lucky bloków możliwe. Bo ich tutaj trochę jest. Niestety te potwory są wszędzie w tym Minecraft.
No i dobra, nie wiem, po co mi to jest w ogóle. Tutaj mamy pochodnie. Mi się jeszcze to przepala ten węgiel drzewny. No bo to wyjdźmy i... Aha, dobra, te potwory zniknęły. A tutaj mamy lucky bloki. To sobie podnieśmy. Tutaj mamy jeszcze jeden. Chyba co mnie bije? Pająk. No czemu ja go trafić nie mogę? Dobra, tutaj jeszcze ten jeden był. To go podniosę. Tutaj sobie pójdźmy. Mamy jakieś następne. Tutaj, dobra, mamy zielony i jed-, jeszcze jeden zielony. Tutaj tego zabijamy. Dobra, mamy więcej tego. Idziemy tutaj sobie trochę oświetlmy. Ile tych creeperów tu jest? Dobra. Co jest? Jak ja to przeżyłem? Ale prawie bym zginął. Co to było? To ja prawie za... O. Akurat tak się zrespiłem. To postawmy sobie tego bloka i go rozwalmy. Dobra, mamy jakiś pistolet. Jakiś blaster jest. To mi jakieś szczęście daje, czy co to daje? Tutaj mamy jakieś bakety szczęścia. Cokolwiek to daje. To się tu zabarykadujmy, czy coś takiego tym. Nie ma, to są jakieś... To jest minus szczęście. Nie wiem co... O, tylko mi dało miecz. Dobra, tutaj sobie ten otwórzmy. I mamy diamenty. To chyba tamta studnia spełniła życzenia, ale ja chciałem milion, nie dwa. Ale dobra. A dobra, bo im, oni pewnie zrozumieli, że milion... A dobra, że, że, że to jest warte milion złotych, to mi dadzą dwa diamenty. No, w miarę git. Tutaj sobie to w ogóle coś oświetla, ale strasznie słabo. Dobra, następny to będzie jakaś air show.
Co to jest? Air Show. Szczęście, wydajność dwa, to jakiś syf. Gdzieś mnie zrespiło, nie wiem co to... To jest pewnie jakaś pułapka. Co, co tutaj jest w ogóle? Dobra, nie wiem. Otwórzmy sobie jeszcze dwa ostatnie, jakie mi zostały. Lucky energii jakieś. Mam noktowizję. W końcu mam noktowizję. Dostałem jakieś marchewki. To w sumie tyle i ostatni mi został. Megatlik Pickaxe. Jedwabny dotyk. Czemu to ma te... Dobra, no to to... Jedwabny dotyk to ma. No to jakoś mi się udało. Jeszcze to było. Co to jest? Dobra, nie wiem co to jest, ale widzowie, na dzisiaj to by było w sumie tyle. To nie wiem, to możecie zostawić, napisać komentarz, czy wam się podobało, to ja już będę kończył, to nara widzowie.